U, e, u.
Będziemy mieli tu co robić. Cześć, z tej strony Carmen i witam Was w kolejnym odcinku serii Spyro dwa Ripto's Rage. Jesteśmy w tym momencie w ostatnim świecie zimowej tundry. Jesteśmy w poziomie Mistyczne Wody. Nie patrzcie na tą arenę Ripta, tak jak już mówiłam, w głównym poziomie przez przypadek tam weszłam, no i musieliśmy już ją zrobić, jak już tam byliśmy oczywiście. Ale teraz już robimy wszystkie odcinki po kolei. Mistyczne Wody, czterysta diamentów, trzy kule, nie ma talizmanu, więc to pewnie dlatego arena Ripta była otwarta od razu, bo pewnie tutaj talizmanów w tych poziomach już nie będzie. No i tak jak mówiłam, tutaj tak samo punkty umiejętności są tylko na arenie i tylko w szlaku, więc to będą takie bardzo szybkie poziomy.
Od kiedy magiczna fontanna przestała działać, wszystko się zmieniło. Mógłbyś się dowiedzieć, jaka zła siła stoi za tym nieszczęściem.
No pewnie dowiemy się, ale my lubimy tutaj zbierać diamenciki, więc wszystko tutaj pozbieramy w międzyczasie. Te słonie chyba są złe, co? Tak, są złe. I tutaj w ogóle są złe również te małpy. Nawet nie zauważyłam. Dobra, e, małpa nas uderzyła, kurczę, patrzcie, taki lemur jakiś, tak jak z Madagaskaru. Musimy tutaj uważać w takim razie. Na słonie też, uuu. Na szczęście tutaj mamy żabki do odratowania się. Takie jakieś metalowe ślimaki, więc... O, i tutaj bramka dwadzieścia. Pewnie już każdy z Was wie, co to znaczy. Musimy zabić dwudziestu wrogów, żeby ona się odpaliła. Pewnie w wodzie też mamy jakieś diamenty, ale na razie robimy wszystko, co jest na zewnątrz. Tu jest wszystko zebrane. Tu jest kolejna bramka dwadzieścia, więc dlatego mi się trochę pomyliło, gdzie jesteśmy w tym momencie. A, zauważyłam, że nie mamy mapy. Włączę ją. E, jak to się włączało? No dobra, mamy już mapę. To tak, tylko w celu udogodnienia Wam, ewentualnie jakbyście się zgubili, gdzie jesteśmy oczywiście.
Tu jest taka woda. O, tu są jakieś kaczuszki. Możliwe, że to będzie związane z jakimś zadaniem. Dobra, pływamy pod wodą. Ojej! Nie wiem, czy chcemy je rozbijać. Damy radę? A, dobra, one, one się nie nadmuchują na nasz widok, tylko po prostu po jakimś czasie się, się stają normalne. Te dziobaki chyba, tak? Tak to wygląda jak jakiś dziobak. No już mamy dwunastu wrogów. Szybko to idzie. Standardowo pod wodą jest gorzej widzieć te diamenty, więc tutaj się rozglądam właśnie, bo ominęliśmy trochę. Oczywiście na końcu, jak czegoś zapomnimy, to standardowo Sparks będzie nam pomagał. Ale chyba tu już wszystko pod tą wodą. Ta kaczka czegoś najwidoczniej szuka, zaraz jej będziemy pewnie pomagać. Jakieś zadanie na pewno tu będzie. Uuu, co tu się dzieje? No słoń się tak dziwnie pojawił dopiero. Nikt nam nie chce dać zadania z kaczką. Nie wiem, gdzie iść. Dobra, idziemy najpierw tym dołem. No, tam jeszcze diament. Nie zauważyłam go. A, dobra, dobra. Chyba z dołu wszystko. Jeszcze tutaj jest taka platforma. O, i tu mamy pierwsze zadanko.
Och, Spyro, dobrze, że jesteś. Zgubiłem gdzieś swój ołówek, a bez niego praktycznie nie mogę pracować. Mam za to jajo. Może dasz radę wymienić je na mój ołówek?
Dobra, wymieniamy jaja na ołówek. Ciekawe jak. Dobra, zbieramy jajo. Kto by chciał jajo? Musimy znaleźć kogoś, kto by chciał jajo i by chciał nam je wymienić. A, możliwe, że tutaj będzie kaczka właśnie potrzebna. Kto by chciał jajo? Tutaj jeszcze diamenty. A, i w ogóle małpa. Mm. Małpy na pewno nie chcą jaja.
Kaczka pewnie też jaja nie chce, ona by wolała pewnie coś innego. Więc może spróbujmy sobie wejść tutaj do góry. Może będzie jakiś ptak w jakimś gnieździe, który będzie szukał. Hmm. Dobra, przy okazji zbieramy diament. Pamiętamy, że mamy tutaj jajo w buzi, więc nie, nie możemy dmuchać ogniem w tym momencie. Możemy jedynie szarżować. Ale pozbieram sobie te diamenty. Tutaj też. Ale to wygląda jak jakiś tor w ogóle przeszkód. Pewnie się będziemy tu z kimś ścigać. Mhm. Dobrze, to już chyba wszystko. O, kolejny ziomek, tylko uwaga, żeby nie spaść. Mamy już w tym momencie dwudziestu, no właśnie. Tutaj tą małpę olewamy, bo na nią by trzeba tutaj dmuchnąć ogniem, a nie chcemy. Nie chcemy tego robić, tak jak mówiłam, bo mamy przecież, przecież coś w buzi. Tu jest jakieś jajo, tu jest jakaś doniczka. Więc ta doniczka pewnie będzie potrzebowała jakiś kiełek, ale my w tym momencie mamy tylko jajo w buzi. Dobrze, no trudno, no zbieramy sobie diamenty, cały czas trzymamy to jajo i po prostu szukamy, szukamy miejsca, w którym byśmy to jajo mogli na coś fajnego wymienić. Kurczę, tutaj w ogóle nie wiem, jakbyśmy mogli wskoczyć do góry. Chyba nie widzę takiej opcji w tym momencie, chyba że pod wodą. Chyba tak. Dobra, rozbijamy tutaj te wazony. Kula. Nie, nie kula. Myślałam, tak trochę wyglądała jak kula. O Jezu, ile dziobaków. Bo takich przynajmniej wygląda jak, jak dziobaki stworów. Mam nadzieję, że te dziobaki nie chciały naszego jaja. Dobra, później będziemy się bawić tutaj to pod tą wodą dalej. E, na razie przepłyńmy sobie gdzieś tu. Dobrze? Hmm, okej, to tylko takie jezioreczko było. Więc nie tu. Ale gdzie byśmy chcieli sobie popłynąć? O, tu jest kolejny dziobak. Hmm. Zgubiłam się, pamiętajmy, że cały czas, cały czas trzymamy, trzymamy to jajo. Zaraz odkryjemy pewnie kolejną jakąś... O nie, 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 nie. Tam było kolejne zadanie. Nie chcemy na razie tego zadania robić. Na razie chcemy zdobyć to pierwsze zadanie. Tam widzę jakieś gniazdo puste. Tu pewnie jajo.
Spróbujemy to zrobić. Hmm. Nie mogę nim za bardzo w górę. Albo mogę, patrzcie. No i teraz tak. Teraz ptaszek dał nam nasionko, a to nasionko już wiemy, gdzie tutaj była ta doniczka. No nie. Ten celownik nie jest dobrze wykalibrowany chyba. Okej, mamy nasionko. Dostajemy kaczkę. Widzieliśmy już kaczki w tym poziomie, więc dobrze wiemy, gdzie biec. A. Mam ją cały czas? Mam. Gdzie jest ta kaczucha? Tutaj gdzieś była. Hmm, co ona nam dała? Hmm, kurczę. Co to jest w ogóle? Czekajcie. To jest jakaś taka rzodkiewka. Nie widziałam tutaj nikogo, kto by potrzebował czegoś takiego. Hmm, hmm, hmm. No nie chcę z nim gadać. Skoczmy sobie tu może gdzieś. Tu jest kolejne zadanie, jeju. A ja po prostu szukam kogoś, kto by chciał ode mnie rzodkiewkę, no. Hmm. Może tu? Oczywiście zbieramy. Zbieramy diamenty, bo cały czas jesteśmy w trakcie tego całego naszego <laughs> poziomu takiego chaotycznego. Hmm, hmm, hmm. Czy ktoś widział kogoś, kto by chciał rzodkiewkę? Tu jeszcze jest jakaś część. Na razie sobie wskoczymy tu. Może po prostu przy okazji coś ogarniemy. Zauważymy. O, patrzcie, tu jest jakiś gar. Hmm. O, mamo. Co to jest? Jakaś złota moneta.
Nie wiem, kto by chciał złotą monetę. Znowu będziemy musieli tutaj poszukać. No, ciekawe zadanko. Tutaj na pewno nie, ale widzę, że tutaj... A nie, myślałam, że to diament, a to po prostu żaba. E, tu mamy wszystko. Rozejrzyjmy się w takim razie. Kto by chciał? No małpy na pewno by chciały. Nie wątpię. Ale popatrzcie, tutaj jest taka jakby fontanna. Spróbujemy jeszcze raz. Nie. Tak bym powiedziała, że do fontanny. Może tu. Nie. No pieniążek do fontanny, nie? Kto by tak... Dobrze, że się nie poddałam, bo kurczę, ta fontanna nie chciała tego przyjąć i mamy ołówek. Więc biegniemy w tym momencie do doktora wymienić go na kulę.
Mój ołówek! Teraz znów mogę zacząć wyliczać wiek wszechświata. Proszę, weź tę kulę na przechowanie. Elora twierdzi, że ją zapodzieje.
No i bardzo dobrze, my zbieramy kulę, więc jak najbardziej cieszymy się z tego prezentu. A, dobrze, już mamy dość dużo diamentów, popatrzcie. Nie jest tak źle i dwie kule widzieliśmy u góry, więc... O! Więc w tym momencie wskakujemy sobie i będziemy zbierać kule. Ło! Niezły wyskok. Tutaj mamy na przykład pierwszą.
O, Spyro, smoczy druhu! Banda złodziei ukradła mi świece zapłonowe i utknąłem tutaj.
Dobra, odzyskujemy świece zapłonowe. Tu jest chyba jeden. A to będą tacy znowu biegający złodzieje. No właśnie.
Tak, dobra. Eee, one są dość szybkie, te kangury, więc po prostu próbujemy tutaj podejść je sposobem. To był pierwszy. A przy okazji może sprawdźmy, co tutaj ten ziomek dla nas ma.
Że... O, chyba trochę przysnąłem. Wygląda na to, że pozwoliłem fontannie się wyłączyć. Masz.
Tak po prostu? <laughs> Okej, mamy drugą kulę, więc super. A, dostaliśmy kulę zamiast talizmanu, tak jak w poprzednich poziomach, w poprzednich światach dostawaliśmy talizmany. Tak tutaj po prostu dostajemy kulę za ukończenie poziomu, więc spoko, tylko teraz została nam ta druga kula za tych złodziei głupich. Hmm, już jednego mamy. Jeszcze... O, tu jest kolejny. Najlepiej szybko podbiec i od razu go, go tutaj zdmuchnąć ogniem. E, dobra, e, musimy się jakoś odratować. Musimy znaleźć jakieś żaby. O, tam jest żaba. Bo no niestety mamy zieloną ważkę. No, to są kaczki, myślałam, że, że żaby. No to tak mało żab, jak ich potrzebuję. Dobra, chyba nikt nas tutaj nie, nie skuje. Próbujemy. Szukamy. O, tu jest kolejny. Ech. Ten po prostu biega w kółko. A, źle kliknęłam. Dobra, tego było łatwo. Jeszcze jednego. Podejrzewam, że będzie gdzieś u góry pewnie. Tak mi się właśnie wydawało, że te platformy drewniane tak wyglądają, jakbyśmy mieli po nich biegać. Jakby co, to jeszcze nie mamy wszystkich diamentów, jeszcze mamy piętnaście diamentów gdzieś pominiętych. Wiem, pewnie będą w balonie, przynajmniej trochę. Nie widzę tego złodzieja póki co. A jeszcze ten jeden powinien gdzieś tu być. Tu jest, patrzcie, tam. Nie wiem, czy da się go jakoś...
Chyba tu najbardziej właśnie. No właśnie jak tak będzie leciał. Bo tutaj to nie widzę sposobu, żebyśmy go potrafili złapać. Chociaż... A, było blisko, co? Tak! Tak, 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 tak.
Woohoo! I szafa gra! Proszę, młody smoku, to dla ciebie. To już prawie zabytek, ale zasłużyłeś.
Super. Tutaj mamy ten balon. Więc pewnie potem jeszcze tylko jeden diament. Okej, wszystkie kule. Teraz właśnie tylko ten... O! Nie udało mi się. Skoczymy sobie jeszcze raz. Tak, to jest dziesiątka. Więc teraz po prostu szybko wykorzystamy Sparksa, bo jednak ta piątka to pewnie długo by nam zajęła. Pewnie jakaś po prostu niezauważona tutaj na końcu, bo my tutaj zbieraliśmy zadania. O, właśnie tutaj. Mamy w takim razie wszystko. Nie było tu punktu umiejętności, nie było tu talizmanu, były tu tylko trzy kule i czterysta diamentów. Mamy wszystko, więc wracamy do świata głównego. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.